Chcemy wychodzić z głosowaniem do głosujących, to znaczy nie opieram się wyłącznie na tych 150 punktach głosowania, ale będziemy także tworzyć punkty mobilne, które będą poruszały się w różnych obszarach miasta, od takich węzłów komunikacyjnych jak na przykład Rondo Mogilskie, po uczelnie wyższe. Wszyscy mogą głosować, zarówno obcokrajowcy, jak i rodowici mieszkańcy Krakowa, wszyscy ci, którzy przyjeżdżają do Krakowa do pracy, w tym także pracownicy zagraniczni, których mamy coraz więcej, blisko już 100 tysięcy na terenie naszego miasta. Co tysięczny głosujący w formie elektronicznej otrzyma tableta, a także wśród tych, którzy będą głosować w formie papierowej, będą rozlosowywane tablety, tak żeby nie czuli się pokrzywdzeni w żaden sposób.
Coraz większe zainteresowanie na przykład spółdzielni mieszkaniowych, które też swoim mieszkańcom przekazują informacje, biorą od nas plakaty, rozwieszają na klatkach schodowych. Bo to, co jest nowością w tym roku, został zniesiony limit wieku, więc mogą głosować również dzieci i młodzież. Krakowskie parafie też jak co roku możemy liczyć na parafie. Jest przygotowany list prezydenta, mamy obietnicę, że zostanie odczytany.
Głosujemy do 7 października. Następnie po tej dacie będziemy zliczali głosy oddane drogą elektroniczną, jak również papierową. Po połączeniu baz danych 23 października podamy do publicznej wiadomości ostateczne wyniki wyboru mieszkańców i tym samym oczywiście pan prezydent wskaże konkretne projekty do realizacji w roku 2020 przez merytoryczne wydziały i jednostki Urzędu Miasta.